Program RAKSSQL daje możliwość modyfikowania okna programu i dopasowywania sposobu prezentacji danych do naszych własnych potrzeb. Zaczynając od podstaw, mamy możliwość dowolnego przemieszczania kolumn w wyświetlanej tabeli. Ponadto dowolną kolumnę przenieść możemy do pola kolumn stałych, które wyświetlane są zawsze, bez względu na przesuwanie wyświetlanej zawartości. Używając prawego przycisku myszy możemy również ukryć wybraną kolumnę. Korzystając z tego samego przycisku możemy przejść do dodawania następnych kolumn. Wybieramy z listy dostępnych kategorii tę interesującą nas i przeciągamy na pasek tytułów kolumn. Robiąc odwrotnie, możemy wybrane kolumny ukrywać. Jak widać, do wyboru mamy wiele kategorii. Prezentowane dane możemy również grupować w dowolny sposób. W tym celu do pola powyżej przeciągamy wybraną kategorię. Dane zostaną pogrupowane i przedstawione w formie rozwijanego drzewka. Drzewo można rozbudowywać, dodając kolejne kategorie, według których dane mają być pogrupowane. Hierarchię grupowania także możemy zmieniać według uznania. Klikając lewym przyciskiem myszy w tytuł dowolnej kolumny, sortujemy według niej dane w tabeli zarówno rosnąco, jak i malejąco. Klikając prawym przyciskiem pod dowolną kolumną, możemy wybrać podsumowanie, które będzie tam wyświetlał program. Może to być suma, wartość minimalna, wartość maksymalna, ilość lub średnia wartość całej kolumny. Dziękuję za uwagę.